I would cry, oh baby, oh baby, don't you, don't you, oh baby, baby.
Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na pierwsze wrażenie odnośnie Samsunga Galaxy Note dziesięć plus. Na początku zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, dzięki niej nie ominiesz kolejnych filmów. Wygląd. A tutaj jest bardzo dobrze. Z obydwu stron mamy szkło Gorilla Glass wersji szóstej, przedzielone aluminiową ramką. Na górze mamy mikrofon, slot na karty, a na dole U S B typu C, głośnik, mikrofon, miejsce na rysik S Pen. Seria Note dziesięć to pierwsze smartfony od Samsunga, w których zabrakło złącza mini jack trzy i pół milimetra. To jest oczywiście minus. Warto zaznaczyć, że przycisk Power został przeniesiony na prawą stronę, co jest mniej wygodnym rozwiązaniem dla osób praworęcznych, ale dla leworęcznych może się ono dobrze sprawdzić. No ale idzie się też do tego przyzwyczaić, więc nie jest aż tak źle. Oczywiście mamy tutaj normę I P sześćdziesiąt osiem, a smartfon waży sto dziewięćdziesiąt sześć gramów, czyli jak na swój rozmiar wcale niedużo. Ekran to Dynamic AMOLED sześć i osiem dziesiątych cala o rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści na trzy tysiące czterdzieści pikseli, zagęszczenie to czterysta dziewięćdziesiąt osiem P P I, proporcje to dziewiętnaście do dziewięciu. Rozdzielczość możemy sobie zmienić, aby wydłużyć czas pracy na baterii. Ekran jest świetny w każdym tego słowa znaczeniu. Może brakować tylko wyższego odświeżania. Mamy tutaj standardowe sześćdziesiąt herców. Maksymalna chwilowa jasność to aż tysiąc trzysta nitów. Jest to jeden z najlepszych ekranów na rynku. Na górze znajdziemy otwór, w którym znajduje się aparat do selfie dziesięć megapikseli ze światłem dwa dwa. W kwestii specyfikacji procesor to Exynos dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia pięć znany z Galaxy S dziesięć. Wykonany został w siedmiu nanometrach, wsparty jest aż dwunastoma gigabajtami pamięci RAM. Pamięć wbudowana to dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów lub pięćset dwanaście. Możemy ją sobie rozszerzyć o karty microSD. Note dziesięć Plus w przeciwieństwie do mniejszego Note'a dziesięć posiada ten slot. Wydajność w dalszym ciągu jest genialna, nic kompletnie się nie zacina, jedynie telefon potrafi się bardziej nagrzać, ale to już jest taki minus wersji z Exynosem. Nakładka One U I działa bardzo dobrze, ma wiele dodatkowych funkcji, a z racji, że Note ma sporo funkcji dotyczących rysika, to wszystko zostało poprawione. Warto zaznaczyć, że od dziewiątej generacji rysik posiada moduł Bluetooth, dodatkowo rysik ma gesty, które możemy wykorzystać na przykład w aparacie. Jeśli jeszcze w kwestii rysika, wydaje mi się, że jest on gorzej wykonany od tego z Note'a osiem lub dziewięć, jest taki bardziej plastikowy, no i nie ma logo Samsung. Skaner linii papilarnych działa w ekranie i jest ogólnie bardzo dobry. A jeszcze powracając do kwestii rysika, mamy tam taką końcówkę. M-, oczywiście możemy sobie go wkładać z obydwu stron, no i nie możemy sobie go włożyć do góry nogami, tak jak to miało miejsce w Note pięć. Dodatkowo ta końcówka jest taka klikalna jak w długopisie, więc jeśli ktoś to lubi, to może się tak pobawić.
Z tyłu mamy zestaw czterech aparatów, główny to dwanaście megapikseli ze zmienną przysłoną f od jeden przecinek pięć do dwa i cztery, ma optyczną stabilizację obrazu, a następny to szeroki kąt dwunastomilimetrowy ze światłem f dwa dwa, a teleobiektyw to jest dwukrotny zoom optyczny dwanaście megapikseli f dwa i jeden wraz z optyczną stabilizacją obrazu. Czwarty to kamera T O F trzy D do rozpoznawania głębi. Zdjęcia są świetne, kolory, rozpiętość tonalna, nasycenie, szeroki kąt, zoom również jest bardzo dobry. To jest poprawnie i naturalnie rozmazywane, a przy szerokim kącie nie widać zbytnio efektu beczkowania. Filmy nakręcimy maksymalnie w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach, stabilizacja jest bardzo dobra, szczegółowość i ostrość również. Aparat to jeden z najlepszych punktów tego smartfona. Bateria ma pojemność cztery tysiące trzysta miliamperogodzin, wspiera bardzo szybkie czterdziestoopięciowatowe ładowanie. W pudełku natomiast dostajemy dwudziestopięciowatową ładowarkę na U S B typu C. Dodatkowo smartfon obsługuje ładowanie indukcyjne oraz zwrotne. Dzięki temu drugiemu możemy naładować słuchawki lub na przykład smartwatch. Bateria pozwala na jeden pełny, intensywny dzień pracy lub dwa średnio intensywne. Z baterii można być jak najbardziej zadowolonym. Przechodząc do podsumowania. Samsung Galaxy Note dziesięć Plus to kombajn multimedialny, większość parametrów jest świetna lub bardzo dobra i wcale nie czuć, że smartfon ma już ponad rok oraz że wyszedł jego następca, czyli Note dwadzieścia Ultra. Z minusów mogę zaliczyć w mojej opinii kiepsko wykonany rysik, wydaje się on taki plastikowy. Brak złącza jack trzy i pół milimetra, no niestety to złącze było w poprzednich generacjach. Nie wiadomo, dlaczego Samsung nie zdecydował się na jego zamieszczenie w tej generacji, lub znaczące nagrzewanie się urządzenia. Również rozmiar może przeszkadzać, ale to chyba właśnie po to kupujemy Galaxy Note'a dla jak największego ekranu. Jeśli potrzebujesz czegoś mniejszego, to możesz wybrać Note'a dziesięć zwykłego, jest on troszeczkę mniejszy i jednak troszeczkę słabszy. Z minusów ekranu to jeszcze brak wyższego odświeżania, te sześćdziesiąt herców jest w porządku, ale wydaje mi się, że jednak dziewięćdziesiąt albo sto dwadzieścia, no to już, to już w wyższej półce powinien być standard, nawet jak na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Cena nowego egzemplarza to od trzy i pół tysiąca do czterech tysięcy złotych, w zależności od sklepu lub promocji. Jest to cena bardzo wysoka, ale za to, co oferuje ten Note, akceptowalna. Przy kupie używanych modeli warto uważać na smartfony od operatorów. Te mogą okazać się tańsze, ale z późniejszym problemem niespłaconych rat. Dla mnie Galaxy Note dziesięć Plus to jeden z najlepszych smartfonów na rynku. Póki co moim zdaniem nie warto dopłacać do nowego modelu. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcam do pisania komentarzy, zachęcam również do subskrypcji kanału oraz zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!
Oh, baby, oh. Baby, don't you, don't you.